Kim byli konkwistatorzy, czym była konkwista? Od końca piętnastego wieku Hiszpanie i Portugalczycy prowadzili szereg wypraw, oczywiście zbrojnych, żeby zdobywać nowe terytoria, żeby się wzbogacać, żeby zwiększać swoją władzę. A ponieważ w języku hiszpańskim podbój, zdobycie to konkwista, to nazwano to konkwistą. A tych uczestników tych wypraw nazwano konkwistatorami, czyli od konkwistator, zdobywca. I właśnie te wyprawy, choć najczęściej wiążemy konkwistę z Ameryką Południową, Środkową, czy ogólnie z Amerykami, to były wyprawy nie tylko w Amerykach, ale w rzeczywistości obejmowały też obszar Afryki i Indii. Wszędzie tam, gdzie Hiszpanie i Portugalczycy się znaleźli, dążyli do zdobycia nowych terenów, nowych bogactw, tam były prowadzone te wyprawy zbrojne. Oczywiście konkwista była prowadzona pod flagą szerzenia chrześcijaństwa, a metody tych podbojów, tego szerzenia chrześcijaństwa były naprawdę bardzo krwawe. Był to prawdziwy terror i doprowadzał do olbrzymich ilości ofiar. Tam nikt nie myślał, no w większości nikt nie myślał o krzewieniu chrześcijaństwa, chodziło o tereny i o pieniądze, o bogactwo, o zwiększenie władzy, a po prostu szerzenie wiary to była taka dobra wymówka. Niestety ta ilość ofiar była bardzo duża. Konkwisty doprowadzały do upadku cywilizacji i do wytępiania wielu plemion. Każdy z nas słyszał o zniszczeniu cywilizacji Azteków, Inków. Do tego ta, ci konkwistatorzy przynosili poza tym szerzeniem wiary i terrorem jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Choroby. Choroby, na które populacja obu Ameryk nie była uodporniona. Ona z tymi chorobami się do tej pory nie zetknęła i niestety, ale te choroby doprowadziły do gigantycznych strat. Można śmiało powiedzieć, że nawet dziesiątki milionu os- milionów osób w przeciągu stu do dwustu lat na terenie obu Ameryk zginęły w wyniku, umarły w wyniku tych chorób. Do najsłynniejszych konkwistatorów zalicza się Francisco Pizarro, Hernana Cortesa czy też Vasco Núñeza de Balboa. Pizarro dokonał podboju Imperium Inków, założył też Limę, czyli stolicę Peru, osiemnastego stycznia tysiąc pięćset trzydziestego piątego roku, tak nawiasem mówiąc. Łącznie dokonał on trzech wypraw do Peru, no do dzisiejszego Peru, czyli przeciwko Imperium Inków. W trzeciej uwięził, a następnie zabił władcę Inków i w tysiąc pięćset trzydziestym trzecim roku zdobył Cusco, czyli stolicę imperium. Pamiętajmy, że to nie tylko przewaga militarna po stronie, a właściwie w małej części ta przewaga militarna po stronie Europejczyków powodowała te zwycięstwa. Choroby, które sprowadzili Europejczycy, Wykorzystywanie narodów, plemion jedno przeciwko drugiemu, zaskoczenie i niewiarygodna bezwzględność. To wszystko powodowało, że na przykład te imperia upadały. Hernan Cortez był zdobywcą Meksyku i oczywiście pokonał Azteków. Głównie wykorzystując inne plemiona przeciwko Aztekom, później przeciwko tym wcześniej używanym plemionom i w ten sposób był w stanie pokonać te potężne państwa. Państwa, które w otwartej walce nie byłby w stanie pokonać. No i oczywiście tutaj też szerzące się choroby zrobiły swoje. Vasco de Balboa był pierwszym Europejczykiem, który dotarł przez przesmyk panamski do Oceanu Spokojnego. Było to dwudziestego piątego września tysiąc pięćset trzynastego roku. Założył też pierwszą stałą kolonię na kontynencie amerykańskim. Ale w końcu ten konkwistator po kłótni z innymi jemu mu podobnymi, no zginął. Rezultatem działań tych wszystkich konkwist, konkwistatorów były ogromne terytoria podbite przez Hiszpan, przez Portugalczyków. Duży wpływ na ich budżety oraz wprowadzenie siłą tego chrześcijaństwa w Amerykach. Pamiętajmy, że obie Ameryki, ponieważ poniżej tych obecnych Stanów Zjednoczonych to już był teren, gdzie Portugalia z Hiszpanią prowadziły swoje operacje, do tego Afryka oraz terytorium Indii, tam były przeprowadzane te, można powiedzieć, wyprawy i właśnie tam szerzenie chrześcijaństwa, walka z tymi, którzy ośmielili się przeciwstawić, to wszystko doprowadzało do tego, że ta ludność tubylcza w większości ginęła, a ci, co pozostali, niestety musieli ukorzyć się przed nową władzą, pod nową władzą i ta nowa rzeczywistość bardzo mocno różniła się od tego, co było jeszcze niedawno. Szkoda tych cywilizacji euroamerykańskich, ponieważ może w jakiś inny, bardziej cywilizowany sposób można by było je zmienić. Ale to już zupełnie inna historia. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia innych materiałów na inne materiały, na inne kanały. Linki w opisie. Do zobaczenia ponownie.